Good morning, good morning, good morning.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
So we saw yesterday
Widzieliśmy wczoraj,
that the legal code or the legal demand or requirement that was against you,
że prawne żądanie lub wymóg prawny, który był przeciwko tobie,
that condemned you, that has been repealed.
który cię potępił, został uchylony.
That means revoked or nullified,
Oznacza to odwołanie lub unieważnienie.
made of no effect.
Brak skutku.
Isn't this beautiful? It doesn't matter who accuses you before God, it's all of no effect.
Czyż nie jest to piękne, że bez względu na to, kto cię oskarża, przed Bogiem wszystko jest bezskuteczne?
His triune essence has made peace between us by starting over.
Jego trójjedyna istota uczyniła pokój między nami, zaczynając od nowa.
I find it interesting how the Passion translates this.
Uważam, że to interesujące, jak The Passion to przetłumaczyło.
His triune essence.
Jego trójjedyna istota.
You know, it is of course true that the Father, the Son, and the Holy Spirit, all three work together.
Jest oczywistą prawdą, że Ojciec, Syn i Duch Święty wszyscy trzej pracują razem.
They work together to make sure that everything that needs to be done could be done.
Pracują razem, aby upewnić się, że wszystko, co ma być zrobione, może być zrobione.
And they work together that now there is peace.
I pracują razem, aby teraz był pokój.
But I like how it says it made peace, or the triune yes essence made peace between us by starting over.
Ale podoba mi się to, jak jest napisane, Jego trójjedyna istota uczyniła pokój między nami, zaczynając od nowa.
Now, I want you to remember that it doesn't talk about peace between us and God in this sentence, in this context here.
Chcę, abyście pamiętali, że nie mówi o pokoju między nami a Bogiem w tym kontekście.
Even though nothing can condemn us anymore, and that is a clear truth.
Chociaż nic nie może nas już potępić i to jest jasna sprawa,
But in the context, he's talking about Jews and non-Jews.
ale w kontekście mówi o Żydach i nie-Żydach.
Starting over?
Zacząć od nowa?
What does that mean?
Co to znaczy?
Paul explains it to us.
Paweł nam to wyjaśnia.
Forming one new race of humanity.
Tworząc jedną nową rasę ludzkości.
So look, there used to be Jews and Gentiles.
Tak więc kiedyś byli Żydzi i poganie.
Today, there are three races.
Dzisiaj istnieją trzy rasy.
And the Bible actually says that God deals with those three in different ways.
Biblia mówi, że Bóg traktuje te trzy rasy na różne sposoby.
There are still Jews.
Wciąż są Żydzi.
There are still Gentiles.
Wciąż są poganie.
But then there is a brand new third human race.
Ale jest też zupełnie nowa trzecia rasa.
And that third human race is made up of Jews and Gentiles, slaves of and free.
Trzecia rasa składa się z Żydów i pogan, niewolników i ludzi wolnych.
And he made this brand new race of humanity, and it's called the church.
Bóg stworzył tę zupełnie nową rasę ludzkości i nazwał ją Kościołem,
Called one body in Christ.
zwanym jednym ciałem w Chrystusie.
You know, the early church they were known for two things.
Wczesny Kościół był znany z dwóch rzeczy.
For their extreme love for one another
Z ekstremalnej miłości do siebie nawzajem
and for their radical generosity.
i z radykalnej hojności.
Now, it is beautiful to think that the early church actually were known for the things that were very important to Jesus.
Pięknie jest pomyśleć, że wczesny Kościół był znany z rzeczy, które są bardzo ważne dla Jezusa.
Because Jesus himself said, hey, I'm gonna give you a new commandment. Just walk in perfect love.
Ponieważ sam Jezus mówi, hej, daję wam nowe przykazanie, chodźcie w doskonałej miłości.
And Jesus said, okay, I'm the one who chose Abraham to bring the Jewish race from him.
A Jezus mówi, okej, jestem tym, który wybrał Abrahama, aby wyprowadzić z niego całą rasę żydowską.
And I'm the one who created Adam, from whom all humanity starts.
I jestem tym, który stworzył Adama, od którego zaczyna się cała ludzkość.
Let me start another brand new race.
Pozwól mi założyć kolejną, zupełnie nową rasę.
Jews and non-Jews fused together in him, the Bible says here.
Żydzi i nieżydzi połączyli się w sobie, mówi Biblia.
So our Christian brothers and sisters are supposed to have a stronger unity with us than any other human race, including our own country.
Tak więc nasi chrześcijańscy bracia i siostry powinni mieć silniejszą jedność z nami niż jakakolwiek inna rasa ludzka, w tym nasz własny kraj.
Do you know, if we live Christianity right,
Jeśli dobrze żyjemy w chrześcijaństwie,
I'm supposed to feel more at home in the church than I do in my own country in Austria.
powinienem czuć się w kościele jak w domu bardziej niż we własnym kraju w Austrii.
Isn't it sad that we haven't really lived that?
Czy to nie smutne, że tak naprawdę tego nie robimy?
You know, I am supposed to have a more intimate and close relationship with a Christian brother than with my natural brother, unless my natural brother is also a Christian.
Powinienem mieć bardziej intymną i bliską relację z bratem chrześcijaninem niż z moim rodzonym bratem, chyba że mój rodzony brat jest również chrześcijaninem.
We are supposed to love our family, of course.
Oczywiście powinniśmy kochać naszą rodzinę.
But if my family, be it father, mother, brothers or sisters,
Ale jeśli moja rodzina, czy to ojciec, matka, bracia czy siostry,
if they are not Christians,
jeśli nie są chrześcijanami,
I'm supposed to have a closer relationship with any brother in Christ, any nation in this world.
powinienem mieć bliższą relację z jakimkolwiek bratem w Chrystusie z dowolnego narodu na świecie.
You know why?
Wiesz dlaczego?
Because I have a unity with them that blood and flesh cannot give me.
Ponieważ mam z nimi jedność, której ciało i krew nie mogą mi dać.
But most Christians that I know, they have a deeper unity with their natural relatives than they have with their brothers and sisters in Christ.
Ale większość chrześcijan, których znam, ma głębszą jedność ze swoimi naturalnymi krewnymi niż ze swoimi braćmi i siostrami w Chrystusie.
Do not hear what I did not say.
Nie usłysz tego, czego nie powiedziałem.
I did not say with the people from your church group.
Nie powiedziałem z ludźmi z twojej grupy kościelnej.
I know there are pastors who preach that you're supposed to have a closer relationship with the brothers here in this church than with your natural flesh and blood.
Wiem, że są pastorzy, którzy głoszą, że powinieneś mieć bliższą relację z braćmi w tym kościele niż ze swoimi rodzonymi krewnymi.
I don't agree with that.
Nie zgadzam się z tym.
In fact, I believe Paul is teaching you the opposite.
W rzeczywistości uważam, że Paweł naucza tutaj czegoś wręcz przeciwnego.
He's not teaching about a church group.
Nie naucza o grupie kościelnej.
He's teaching that everybody who is in Christ is now part of this new race.
Naucza, że każdy, kto jest w Chrystusie, jest teraz częścią tej nowej rasy.
Any place in any world where you go where there is somebody in Christ, you're supposed to have this unity with him.
Gdziekolwiek jesteś, gdy ktoś jest w Chrystusie, powinieneś mieć z nim jedność.
But we don't have unity with most Christians unless they believe what we believe.
Ale nie mamy jedności z większością chrześcijan, chyba że wierzą w to, w co my wierzymy.
See, Paul said that this is not how a church is supposed to be.
Paweł mówi, że nie tak powinien wyglądać Kościół.
Jesus formed a brand new race of humanity.
Jezus stworzył zupełnie nową rasę ludzkości.
Whether you like me or not, you're still my brother.
Więc czy mnie lubisz, czy nie? Nadal jesteś moim bratem.
You're still my sister.
Nadal jesteś moją siostrą.
You and me are one.
Ty i ja jesteśmy jednością.
Part of the same human race.
Częścią tej samej rasy ludzkiej.
See you tomorrow.
Do zobaczenia jutro.